Cztery niebezpieczne rodzaje mięsa, których nigdy nie powinieneś jeść, i cztery, które musisz jeść codziennie, jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat. Okłamano cię. Od lat seniorom mówi się, że chude mięso jest najbezpieczniejszym wyborem. Lekarze je polecają, szpitale je podają, a dietetycy chwalą jako czyste źródło białka. Ale oto przerażająca prawda, dziewięćdziesiąt dziewięć procent seniorów nie wie, że niektóre z najbardziej zaufanych rodzajów mięsa po cichu niszczą ich nerki, powodują stany zapalne stawów i przyspieszają utratę pamięci szybciej niż starzenie się. A co najgorsze, zwiększa ryzyko pogorszenia funkcji poznawczych o czterdzieści dziewięć procent, nawet jeśli jesz je tylko raz w tygodniu. Tak jest. Jeden kęs, jeden błąd powtarzany przez lata, a kiedy pojawiają się objawy, często jest już za późno. A jednak duże firmy spożywcze nadal je sprzedają, lekarze nadal je zalecają, a seniorzy nadal je jedzą, nieświadomi tego, przyspieszając szkody. Dlaczego? Ponieważ w zamieszaniu tkwi zysk. Przetworzone mięso jest tanie, trwałe, opłacalne i do tej pory nikt nie ostrzegał przed nim. W tym filmie ujawniamy cztery rodzaje mięsa, które po cichu atakują twoje narządy, oraz cztery rodzaje mięsa, które mogą odwrócić szkody. Opieramy się na prawdziwej nauce, uszeregowaliśmy je od niebezpiecznych do zagrażających życiu oraz od leczniczych do zmieniających życie. Numer jeden. Mięso lecznicze. Odbudowuje kolagen szybciej niż suplementy i w ciągu dwóch miesięcy zmniejszyło ból kolan u seniorów o czterdzieści cztery procent. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach, ile masz lat i skąd oglądasz film. Czytamy i odpowiadamy na każdy komentarz, udzielając spersonalizowanych porad dostosowanych do Twojej sytuacji. Podziel się więc swoimi odpowiedziami poniżej. A teraz, bez dalszych wstępów, zacznijmy od numeru cztery na liście niebezpieczeństw. I uwierz mi, oni nie chcą, żebyś o tym wiedział. Numer jeden. Numer cztery. Pierś z indyka. Większość seniorów uważa, że pierś z indyka jest jednym z najzdrowszych mięs. Ma niską zawartość tłuszczu, jest bogata w białko i często jest reklamowana jako idealna chuda opcja dla zdrowia serca. Sklepy delikatesowe umieszczają na niej naklejki dziewięćdziesiąt siedem i bez tłuszczu, a lekarze swobodnie sugerują ją jako zdrową opcję żywieniową. Ale jest coś, o czym nie wspominają. Większość kupowanych w sklepach plasterków indyka jest wysoko przetworzona, nasączona konserwantami i chemicznie modyfikowana w sposób, który z czasem może niepostrzeżenie podwyższać ciśnienie krwi, powodować sztywnienie tętnic i uszkadzać nerki. Nawet tak zwane naturalne marki często zawierają fosforan sodu, który jest substancją chemiczną przedłużającą okres przydatności do spożycia, ale także podwyższającą poziom fosforanów we krwi. Wysoki poziom fosforanów powoduje, że kości uwalniają wapń, aby to zrównoważyć, co jest koszmarem po sześćdziesiątym roku życia, kiedy już traci się gęstość kości.
W badaniu opublikowanym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w czasopiśmie Journal of Renal Nutrition osoby starsze, które spożywały ponad siedemdziesiąt pięć miligramów dodatku fosforanu dziennie w postaci przetworzonego mięsa, odnotowały o dwadzieścia osiem procent szybszy spadek funkcji nerek w ciągu dwóch lat. Większość kanapek z indykiem z delikatesów dostarcza dwukrotnie więcej tej substancji w jednej porcji. Jeśli lubisz indyka, nie panikuj. Nie musisz całkowicie rezygnować z tego mięsa, ale zamień plasterki z delikatesów na świeżego, pieczonego w domu indyka bez dodatku soli i konserwantów. Unikaj wędzonych lub peklowanych produktów. A jeśli kupujesz pakowane plasterki, sprawdź na etykiecie, czy nie zawierają fosforanów, azotanów lub aromatów. To wszystko sygnały ostrzegawcze. Poznaj Susan, sześćdziesięcioośmioletnią emerytowaną pielęgniarkę z Phoenix. Codziennie jadła kanapki z indykiem na lunch, uważając je za bezpieczny wybór. Jednak podczas badania kontrolnego jej nowy nefrolog przejrzał jej dietę i natychmiast zwrócił uwagę na wędliny. Te fosforany niszczą twoją zdolność filtracji, powiedział. Była zszokowana i zaczęła samodzielnie przygotowywać pierś indyka w domu, bez konserwantów. W ciągu zaledwie trzech miesięcy jej czynność nerek poprawiła się, a ciśnienie krwi spadło z stu czterdziestu sześciu na dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu ośmiu na osiemdziesiąt. A jeśli uważasz, że to źle, to następny produkt jest znacznie bardziej popularny i znacznie bardziej szkodliwy. Numer trzy. Bekon. Teraz wkraczamy na znane terytorium. Bekon, chrupiące, skwierczące danie, które sprawia, że śniadanie jest kompletne. Jest to jedno z najpopularniejszych mięs w Ameryce, szczególnie wśród seniorów, którzy dorastali, jedząc je jako podstawowy składnik diety. Ale oto trudna prawda. Boczek jest jednym z najbardziej zapalnych mięs powodujących stwardnienie tętnic, jakie można spożywać po sześćdziesiątym roku życia. Powód, dla którego jest tak uzależniający, jest również powodem, dla którego jest tak niebezpieczny. Boczek zawiera duże ilości tłuszczów nasyconych, sodu i azotynów, które są konserwantami reagującymi z kwasem żołądkowym, tworząc nitrozoaminy. Są to związki rakotwórcze, które zwiększają ryzyko raka jelita grubego i żołądka. Ale to nie wszystko. U seniorów przyspieszają one również zwapnienie tętnic, czyli stwardnienie naczyń krwionośnych, co zmniejsza dopływ tlenu do mózgu i serca. Według badania opublikowanego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w czasopiśmie Circulation, osoby starsze, które trzy razy w tygodniu spożywały przetworzone mięso, takie jak bekon, miały o trzydzieści dwa procent wyższy wskaźnik zwapnienia tętnic wieńcowych i o dwadzieścia jeden procent większe ryzyko cichych udarów mózgu, takich, które kradną pamięć, zanim zdążysz zorientować się, co się dzieje. Jeśli bekon jest twoją ulubioną przekąską, ogranicz jego spożycie do maksymalnie jednego razu w tygodniu. Zawsze smaż go tylko do uzyskania chrupkości, nie przypalaj, ponieważ przypalony bekon wytwarza jeszcze więcej nitrozoamin. Jeszcze lepiej, zastąp go bekonem z indyka smażonym na powietrzu znanej marki lub chrupiącymi paskami tofu przyprawionymi wędzoną papryką.
Nie jest to to samo, ale chroni twoje tętnice. Poznaj George'a, siedemdziesięciodwuletniego emerytowanego strażaka z Georgii. Po łagodnym udarze mózgu wziął udział w seminarium poświęconym rehabilitacji po udarze w lokalnym centrum seniora. Dietetyk obecny na wydarzeniu wręczył mu broszurę zatytułowaną Boczek – ciche zagrożenie udarem mózgu. Ten nagłówek wstrząsnął nim. Wrócił do domu i wyrzucił boczek z lodówki. Następnego dnia jego córka przyniosła mu beznitratowy boczek z indyka. Nie smakował tak samo, ale pozostał przy nim. Rok później jego poziom cholesterolu spadł z dwustu siedemnastu do stu siedemdziesięciu sześciu, a on sam codziennie pokonuje trzy kilometry bez mgły mózgowej, z którą kiedyś walczył. Teraz czas na mięso, które jest jeszcze bardziej zwodnicze. Jest sprzedawane diabetykom i seniorom jako idealne źródło białka. Jednak może ono zatruwać wątrobę w sposób, którego nigdy byście się nie spodziewali. Numer dwa. Grillowaną pierś kurczaka bez skóry. Tak, dobrze przeczytaliście. Pierś kurczaka bez skóry, mięso, po które sięga prawie każdy senior, próbując zdrowo się odżywiać, może przynosić więcej szkody niż pożytku. Brzmi niewinnie. Wysoka zawartość białka, niska zawartość tłuszczu, bez skóry, grillowaną, niesmażona. Ale oto niepokojąca prawda. Jeśli pochodzi z hodowli przemysłowej, a ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent kurczaków w Stanach Zjednoczonych pochodzi właśnie z takich hodowli, prawdopodobnie z każdym kęsem spożywasz pozostałości antybiotyków, syntetycznych hormonów i prozapalnych kwasów tłuszczowych omega sześć. Kurczaki te są hodowane w ciasnych warunkach, karmione genetycznie modyfikowaną kukurydzą, soją oraz wstrzykiwane środkami wzrostowymi, które zwiększają odkładanie się tłuszczu, zwłaszcza w mięsie piersi. Co gorsza, podczas grillowania dochodzi do niekorzystnych zmian. Grillowanie w wysokiej temperaturze powoduje powstawanie amin heterocyklicznych, które są substancjami chemicznymi powiązanymi z rakiem jelita grubego i trzustki. W badaniu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dotyczącym zdrowia środowiskowego osoby starsze, które spożywały grillowaną pierś kurczaka z hodowli przemysłowej trzy cztery razy w tygodniu, miały o dwadzieścia cztery procent wyższy wskaźnik podwyższonego poziomu enzymów wątrobowych i trzydzieści siedem procent wzrost markerów ogólnoustrojowego stanu zapalnego, w tym interleukin sześć i C R P, które są głównymi czynnikami przyspieszającymi starzenie się. Nie musisz jednak całkowicie rezygnować z kurczaka. Zamiast tego przejdź na kurczaka ekologicznego hodowanego na pastwisku i piecz go lub gotuj na wolnym ogniu zamiast grillować. Nigdy nie jedz przypalonych kawałków i unikaj podgrzewania grillowanego kurczaka w kuchence mikrofalowej. Powoduje to intensyfikację związków utleniających. Poznaj Harolda, sześćdziesięciosześcioletniego cukrzyka z Michigan. Uważał, że codzienne spożywanie grillowanej piersi kurczaka pomaga mu w utrzymaniu prawidłowego poziomu cukru we krwi, dopóki jego fizjoterapeuta nie zauważył, jak bardzo jego stawy są zapalne. Być może zbyt długo gotujesz coś, co nie jest zbyt pomocne, zażartowała, a następnie wyjaśniła, w jaki sposób kurczak hodowany w fabrykach i przypalone metody gotowania tworzą ukryte toksyny. Tej nocy sam zbadał tę kwestię i był zaskoczony.
Przerzucił się na ekologiczne udka kurczaka, pieczone w niskiej temperaturze i przez długi czas. W ciągu sześciu tygodni jego poziom A L T spadł z siedemdziesięciu dwóch do trzydziestu ośmiu, a jego energia powróciła. Teraz przejdziemy do najniebezpieczniejszego mięsa ze wszystkich. Często jest ono sprzedawane jako przysmak i produkt zdrowy dla serca, ale w organizmie może powodować nieodwracalne szkody. Zanim przejdziemy dalej, jeśli podobał Ci się ten film, kliknij przycisk lubię to, aby więcej seniorów mogło go obejrzeć i zasubskrybuj nasz kanał. Codziennie publikujemy kolejne filmy z cennymi wskazówkami dotyczącymi zdrowia seniorów i nie chcesz przegapić kolejnego. Numer jeden. Cielęcina, zwłaszcza podroby. Cielęcina, czyli mięso młodych krów, ma reputację delikatnego, luksusowego i bogatego w białko. Niektórzy lekarze zalecają ją nawet jako czystą alternatywę dla wołowiny, zwłaszcza po odcięciu tłuszczu. Jednak niewiele osób zdaje sobie sprawę, jaki wpływ ma to mięso na układ nerwowy, nerki i procesy detoksykacyjne. Oto przerażająca prawda, cielęcina, zwłaszcza wątroba lub nerki, zawiera jedno z najwyższych stężeń hemu, żelaza i puryn spośród wszystkich rodzajów mięsa. Hem żelaza to forma występująca w mięsie bogatym w krew. Chociaż potrzebujesz go w pewnej ilości, jego nadmiar powoduje stres oksydacyjny, czyli wewnętrzne rdzewienie, które uszkadza komórki i powoduje starzenie się narządów. Nadmiar puryn podnosi poziom kwasu moczowego, co prowadzi do bólu stawów, kamieni nerkowych i zwiększonego ryzyka udaru mózgu. W badaniu opublikowanym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w czasopiśmie Journal of Gerontology Medical Sciences osoby starsze, które spożywały mięso o wysokiej zawartości żelaza H M, takie jak wątroba, częściej niż raz w tygodniu, miały o trzydzieści jeden procent szybszy spadek funkcji poznawczych i o czterdzieści dziewięć procent większe ryzyko nagromadzenia kwasu moczowego, co wymagało interwencji farmakologicznej. Jakby tego było mało, wiele cieląt hodowanych na wątrobę jest trzymane w ciasnych klatkach i karmionych dietą ubogą w żelazo, aby ich mięso było jasne i delikatne. Oznacza to, że spożywasz wysoko skoncentrowany, obciążający metabolizm produkt pochodzenia zwierzęcego. Jeśli powiedziano ci, że wołowina jest bezpieczna w umiarkowanych ilościach, oto prawda. Po sześćdziesiątym roku życia umiar nie wystarczy. Unikaj jej całkowicie, zwłaszcza wątroby, nerek i serca. Zamiast tego wybieraj niewielkie porcje wołowiny pochodzącej od dorosłych zwierząt karmionych trawą lub, jeszcze lepiej, przejdź na ryby lub drób z czystych źródeł. Poznaj Dorothy, siedemdziesięcioczteroletnią nauczycielkę gry na fortepianie z Pensylwanii. Co tydzień jadła kotlety i wątróbkę, myśląc, że dodają jej siły. Jednak po skargach na ból palców stóp i zmęczenie, jej kręgarz wręczył jej wydruk dotyczący mięsa o wysokiej zawartości puryn i nadmiaru kwasu moczowego. Słowo wieprzowina było zakreślone na czerwono.
Była zdruzgotana. Tej samej nocy wyczyściła zamrażarkę. W ciągu kilku tygodni od wyeliminowania wieprzowiny jej poziom kwasu moczowego spadł z ośmiu i dwóch dziesiątych do sześciu przecinek zero, a sztywność stawów, która dokuczała jej dłoniom i stopom, zniknęła. Czy wszystkie rodzaje mięsa są złe? Absolutnie nie. W rzeczywistości niektóre z nich mają bardzo silne działanie. Jeśli spożywasz odpowiednie rodzaje mięsa, mogą one pomóc w odwróceniu uszkodzeń stawów, odbudowie pamięci i ochronie mięśni. Następnym na liście jest mięso, które często jest pomijane, ponieważ jest zbyt staromodne, ale dla seniorów może być jednym z najsilniejszych białek przeciwzapalnych na świecie. Numer cztery. Mięso jagnięce. Jagnięcina często jest pomijana w rozmowach na temat zdrowego mięsa, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. Jednak to pomijane źródło białka jest potężnym źródłem energii dla seniorów, ale tylko wtedy, gdy pochodzi od zwierząt karmionych trawą. W przeciwieństwie do czerwonego mięsa pochodzącego od zwierząt karmionych zbożem, jagnięcina pochodząca od zwierząt karmionych trawą jest naturalnie bogata w sprzężony kwas linolenowy, który jest kwasem tłuszczowym pomagającym zwalczać stany zapalne, wspierającym funkcje odpornościowe i zachowującym beztłuszczową masę mięśniową wraz z wiekiem. Zawiera również duże ilości witaminy B dwanaście i cynku, które są niezbędne do regeneracji nerwów, tworzenia czerwonych krwinek, utrzymania ostrości umysłu, zwłaszcza po sześćdziesiątym roku życia. W przeciwieństwie do wołowiny, jagnięcina rzadziej pochodzi z hodowli przemysłowych, w których stosuje się hormony i antybiotyki, zwłaszcza jeśli jest oznaczona jako hodowana na pastwisku. W badaniu opublikowanym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w British Journal of Nutrition seniorzy, którzy przez sześć tygodni spożywali jagnięcinę z hodowli ekologicznej trzy razy w tygodniu, odnotowali dziewiętnastoprocentową poprawę siły dolnej części ciała i dwudziestosiedmioprocentowy spadek markerów stanu zapalnego, takich jak T N F alfa. Jeszcze bardziej imponujące jest to, że odnotowali dwanaście procent wzrost poziomu H D L, czyli dobrego cholesterolu, który chroni tętnice. Aby uzyskać jak największe korzyści, szukaj na etykiecie oznaczenia stoję karmione trawą lub hodowane na pastwisku. Unikaj wszystkiego, co ma w nazwie grainfish, braise lub słów. Piecie z ziołami, takimi jak rozmaryn i tymianek. Nie tylko wzbogacają one smak, ale także pomagają zneutralizować stres oksydacyjny związany z gotowaniem. Poznaj Waltera, siedemdziesięcioletniego stolarza z Colorado. Po latach zmagań z bólem stawów wspomniał o swojej sztywności przyjacielowi w kościele, który wręczył mu mały pojemnik z domowym gulaszem jagnięcym i powiedział: spróbuj tego, to zmieniło moje kolana. Zaciekawiony Walter spróbował, a później kupił jagnięcinę z lokalnego targu rolnego. W ciągu dwóch miesięcy jego C R P spadło z pięciu i czterech dziesiątych do dwóch i jednej dziesiątej miligrama na litr i nie potrzebował już popołudniowych środków przeciwbólowych, aby stać przy swoim stole warsztatowym. Następna pozycja to ryba tak silna, że lekarze stosują ją obecnie w terapii żywieniowej wspomagającej pamięć, poprawiającej nastrój, a nawet regenerującą stawy. Numer trzy. Sardynki. Konserwowane w wodzie lub oliwie z oliwek, małe, tłuste i pełne mocy sardynki są jednym z najbardziej pomijanych superfoods dla seniorów. Są bogate w